Hejka, tu Dżejdżejka, witam w kolejnym odcinku z gry Brawl Stars. Jest dzisiaj ze mną Farell!
Przystojny Farell, tak? Bo walczymy dzisiaj o przystojnego Colta, no.
Tak, przystojny, przystojny Farell, no.
Tytułujmy poprawnie, tak?
Przystojny. Dzisiaj będziemy walczyć o przystojnego Colta.
Witam.
Nie wiem, dlaczego on się tak nazywa, bo on totalnie nie jest przystojny, ale no został tak nazwany, został dodany do gry, bo tak. Bo dlaczego nie?
Okej.
O.
No dlaczego nie?
Ale w komentarzach pod ostatnim filmem, w którym pokazywałam wam skiny, pisaliście, że ten Colt jest inspirowany postacią z La Casa de Papel. Nie wiem, jaką postacią, bo jeszcze tego nie sprawdziłam.
Berlin.
Właśnie o niego dzisiaj będziemy walczyć. No i oczywiście możecie wygrać dzisiaj kodzik Paysafe Karty wartości właśnie tego skina. Więc zostawcie teraz łapeczkę w górę, zasubskrybujcie kanał, w komentarzu napiszcie, że wzięliście udział w konkursie i wspierajcie w sklepie z kodem FAREL, bo to jest najważniejsze.
Kod w sklepie resetuje się co tydzień, a wystarczy, że klikniecie w pierwszy link, który znajduje się w opisie.
Dokładnie. Zasady rywalizacji są takie jak zwykle. Wy pamiętajcie o tym, żeby wpadać do sklepu Pixie po najlepsze koszulki na świecie, a my chyba możemy już zaczynać. A nasz przystojny Colt wygląda następująco, moi drodzy. Ma na sobie maskę, pod spodem jest strasznie zarośnięty i ma...
<laughs> Maskę Colta. I ma plasterek na nosie, bo dostał chyba bombeczkę.
Chyba dostał jakąś bombę.
Ta.
W dłoniach trzyma złote rewolwery, no i ma głośnik JBL-a na...
Jaki głośnik JBL?
<laughs> A co to jest?
Jak to jest torba z hajsem.
Aha!
Skradzionym. <laughs>
To wygląda jak głośnik!
Dobra, wypróbuj tego wariata.
Zawiera specjalny model zadymiarza, animację oraz teksturę, więc wypróbujmy.
Głośnik JBL-a, tego jeszcze nie słyszałem.
Oj tam, oj tam.
Jakbyś była policjantką, to chłop by napadł na bank, ukradł torbę całą pieniędzy i powiedziała: o, fajny głośnik JBL-a, gdzie pan kupił?
Uwaga, czym będzie strzelał? Ej, nie ma animacji dodatkowych, co jest?
Ma tylko złote pistolety. Dobra, dawaj ulta.
Dobra, sprawdźmy ulta, może ult, ale pójdźmy tam na górę.
Na oponentów.
BOOM!
Nie.
Nie, no nie ma.
Bez rewelacji. Dobra, przechodzimy do meczu.
W dzisiejszym odcinku nie będziemy grali zwykłego starcia solo, tylko zagramy starcie solo plus, które polega na tym, że im więcej fragów zdobędziemy, tym więcej puszek zdobędziemy też. <laughs> Więc będzie ciekawe, ja jeszcze w tym nowym starciu solo plus nie brałam udziału, nie wiem, jak to wygląda, więc zostaję rzucona na głęboką wodę. Lecimy! Stwierdziliśmy, że ten win równa się skin będzie się troszeczkę różnił od poprzednich, ponieważ w tym starciu będziemy liczyli fragi. Kto więcej fragów zdobędzie, ten będzie miał po prostu więcej punktów, czyli nieważne, które miejsce, ważne ile fragów, więc fajnie, bo nie trzeba cisnąć do wina, ale fajnie by było wygrać też, nie?
Dobra, leży. Jedna eliminacja i zostało już tylko 5 zadymiarzy. Jak to? O nie, o nie! Nie, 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 nie. Nie. Gdzie on wyrzucił tego? Chodź tu, Primo, chodź tu, Primo. Dobrze, dobrze, wielkie starcie. Mam dwie eliminacje. I jeszcze jedną skrzynkę. Gdzie on jest? Gdzie on się czai? On stoi pewnie koło tej skrzynki i czeka, aż ktoś wejdzie w te krzaki. O nie, tam jest Nita, dobra. Mamy w ogóle 7 power cube'ów. Mamy gadżet. Mamy ultimate atak cały nabity, więc chillera chyba, co? Wow, śmignęło! Nie no, nawet się specjalnie nie muszę wysilać. Proszę bardzo. Nie dość, że win, to jeszcze 3 eliminacje. Jaka jest twoja odpowiedź, Farell?
4 eliminacje na S. Lecimy, moi kochani, JJ-ce poszło dosyć dobrze. 3 frageski, no nie jest źle, jeszcze do tego winek. Dobrze, że ten win był dodatkowo punktowany, bo był przypał. Ja tutaj postaram się spuszować jak najszybciej, póki zadymiarze zdobędą jakieś skrzynki. Dobra, mamy kolejnego cuba. U góry jest Edzio. Nie trafiłem go z Silver Bulleta, no niesamowite to jest, że mu nad głową śmignęło. O! Mój skin tam chodzi! Dobra, zobaczymy, kto jest lepszym rewolwerowcem, co, Kolcik? Dawaj, dawaj, dawaj. Ty masz złote pistolety, to nic nie znaczy. Szelka? Dobra, jestem w potrzasku. Jest przypał totalny. Dobra, cofam się. Złota kula! Nie trafiam! Zabiła mi go! Oddawaj fraga! Dobra, pierwsza eliminacja dopiero, ale za to będą już 4, 5 power cubesów, 4 zadymiarzy w grze. Boję się, że ktoś tam był. Ty, ktoś tu był. Ult! Ulcik odpalony! Co to, Max leży! Dobra, drugi fraczesek! Nie, Penny! Puść mnie! Penny, odejdź. Odejdź, nawet nie próbuj. Wiem, że ostatnio przytyłem, ten kaktus się nie mieszczę, ale postaram się jeszcze ją tutaj zgładzić. Dobra, jest przypał. Wow! To było mocne, to było bardzo blisko. To mogło się źle skończyć. Dobra. Czy tutaj w tych krzakach ktoś jest? O, nie no, Edgar został. Albo wyrównam, albo nie wyrównam. Dobra, on ma 6 power cubesów. Kim on był? To było tak proste. Dobra, czyli mamy remis po pierwszej rundzie.
Gramy duo, moi drodzy, kogo mi dobrało? Byrona! Siema, Byron. Eluwinka. Lecimy po Winka. A W się nazywa. Ziomek. Nie no, Barley nas tu będzie cisnął, my musimy go naokoło podjechać. Ty się nie znasz w ogóle. O! Nie! On ma mojego skina, którego zdobędę zaraz. No ten Barley cały czas go męczy. Zostaw Barley mojego Byrona. No czemu jesteś smutny? Nie bądź smutny, tylko graj. Kurde, prawie było. Dobra, mam ulta. Kurde, nie wiem na kogo go wykorzystać. No i zepsułam. Dobra, leży. Jackie. Zgarniamy cuba. Wow, tu ktoś leży. <gasps> Ona ma 9 power cubesów.
Dobra, leży Nita. Zabrał mi Power Cube, ham. Oddawaj. Dobra, dostał. Uciekam. Leży. Wielkie starcie. 12 Power Cubesów. Skąd? Skąd? Dostał, dostał, dostał! Nie, zrespił się! Kurde! Edgar, odejdź. Nie wiesz, co robisz. Nie chcesz tego. Dobra, mamy to. No już myślałam, że jeszcze ktoś <laughs> został. Dobra, mamy pierwsze miejsce, czyli nie mamy się o co martwić, bo jak teraz Farell przegra, to przegra, a jak wygra, to mamy remis.
Nie okłamujmy się, moi kochani, gdyby nie ten Baleron, który <laughs> cały czas JJ leczył, no to by nie zajęła pierwszego miejsca. Zobaczymy jak mi... O kurde, dobra, jest przerąbane. No gdzie mój ziomek? Dobra, ja leżę na przykład, nie? Nie wiem, gdzie ta Bibi sobie poszła. La Artiste! Ty, La Artiste! O, La Artiste, no i po La Artiste, nie? Pograłem. Dobra, uda się? Uciec jej? Udało się, dobra, ale ja ją zaraz Brock skontruję tutaj. Dobra, ja wjeżdżam w tego Brocka już, nie? Nie trafiam z Silver Bullet, super. Koletka ma ulta, trzeba uważać na nią. Leży. Ult na Serge'a. Giniesz? Dobra, uciekł teleportem. Nie no, Belka ma mnie na hita przecież, nie? Leżysz? Kurde, ale my tu gramy, widzowie! To są dymy. Chodź, chodź, chodź tu! Nie no, kurczę! Koło głowy mu śmigło, dokładnie koło ucha. Zabrakło zasięgu niestety, tak by on może... Nie, Silver Bullet po 1000 bije, więc bym go i tak nie położył, ale byłoby to i tak spoko. Nie no, co ty robisz tą... Co ty, gościu, co ty robisz? Co ty robisz? Dawaj, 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 dawaj. Dobra, leży, leży, leży. Ile tam Karl ma? Leon leży? Tylko Karla bij! Nie no, Karl jest za mocny. Kurde, to jeszcze Byron jest. Dobra, życie, życie, życie. Lu leży. Wielkie starcie. Uwaga! Ult! Nie no, ślizgam się, ślizgam się na jakimś dziadostwie. Dobra, go biorę od prawej, stary. Ty idź od lewej. Byrona pierw, super. Uciekaj, uciekaj, Karl. Padam, padam, padam. Żyję. 1, 1, 1, 1. Jaka jest zacięta walka. Całkiem nieźle sobie poradziliśmy, piąteczka.
Remis, moi drodzy! Rzadko się zdarza, ale
Każdy sobie teraz kupi Colta z boomboxem.
jak trzeba.
Jak trzeba, dobra, kupujemy.
Jak mus to mus!
Kupujemy. Czy ty masz gemy? Brakuje ci kilku. Super, ale jaka fajna oferta! 265 klejnotów za 70 zł.
No i co, chcesz mi to kupić?
Nie no, sama sobie kupisz, nie? Czemu ty masz megaboxa, nie otwierasz? Otwieramy jeszcze dla widza.
Otwórz.
Megabox dla widza, uwaga! Boom! Jeden przedmiot, a w nim punkty mocy do baza.
Kod Farell musi być.
Pamiętajcie, zawsze przed kupieniem gemów musi być kupiony, bo inaczej nic z tego nie będzie, <laughs> że tak powiem. <laughs> Okej, kupujemy za 70 zł ofertę. Miało być 49 gemów, a wyszło 265, kurczę, blaszka.
Opłacało się jednak ten odcinek dzisiaj nagrywać.
Wow, patrz, to jest za niedługo.
No, ona jest taką kozaczką.
Kozaczką i kosztuje 300 gemów.
No. Co?
300 gemów kosztuje ten skin, no.
Ale ona jest turbo, bo to jest najlepszy skin, nie?
Tak, najlepszy skin obok w końcu Zła Królowa, nie? Tego sezonu.
I widziałeś, jakie ona robi miny?
Widziałem. Tak, tak.
<laughs>
Uwaga, kupujemy Colta.
I mamy to!
Przystojny Colt. Uuu, jaka capoeira, jeszcze na palcu zakręcił pistoletem.
No, salto takie nawala. Popisuje się jak nie wiem. No dobrze, a więc mi się podoba wynik dzisiejszego odcinka.
Mi też.
Jeżeli wam też się podoba, to zostawcie łapeczkę w górę. Czekamy teraz na Evil Queen Pam i będziemy oczywiście o nią walczyli, a tam to już będzie o co walczyć. 300 gemów to już nie są przelewki.
Tak, nie było chyba jeszcze win równa się skin o Pam. Żadną. Bo ona miała tylko jeden skin.
No.
Te majteczki w kropeczki i nic więcej. Walczyliśmy o plażową Pam? No to dobra, to było dawno, dawno temu, bo bardzo mało skinów do tej postaci wychodzi.
Na 100%.
Dobra, mogłem już nie pamiętać.
Tak. W każdym razie czekamy, na pewno będziemy to nagrywać. Zostawcie łapeczkę w górę, jeżeli wy też czekacie. Subskrybujcie kanał, żeby nie przegapić. No i wpadajcie na nasze Instagramy, wpadajcie do sklepu Pixie, wszystkie linki znajdziecie w opisie. No i do zobaczenia w kolejnym odcinku.
Hej!